Witam serdecznie Państwa w Totalnej Biologii Bez Granic. Dzisiaj zajmiemy się konfliktem rozszczep podniebienia. Jeden lub oba konflikty. Konflikt spowodowany złapaniem czegoś, czego jednak nie można przełknąć. Coś ucieka, choć już wydawało się, że mamy to w garści. Na przykład dziecko urodzone z rozszczepem podniebienia. Ojciec pracuje w dziale obsługi klienta, nie może znieść swojej pracy, angażuje się w działalność związan- związkową. Gdy zwalnia się miejsce w lokalnym zarządzie związku, jest pewien, że to on je dostanie. Wszyscy zapewniają go, że tak będzie, że zasługuje na nie swoim aktywnym udziałem. W tym czasie matka jest w piątym czy szóstym miesiącu ciąży. W dniu pożegnania odchodzącego pracownika szef wzywa przyszłego ojca do swojego gabinetu i oznajmia mu, że to nie on dostanie stanowisko, a ktoś yy, przysłany z centrali. Oboje rodzice przeżywają konflikt, więc u ich dziecka pojawia się wada wrodzona rozszczep podniebienia. Dlaczego rozszczep, a nie nowotwór? Jest pewna subtelna różnica. Rak pojawia się, gdy omija nas coś wielkiego, do czego zawsze dążyliśmy. Człowiek już myśli, że wygrał na loterii, jest już milionerem, a w następnej chwili okazuje się, że nadal jest biedny. To dla niego sytuacja krytyczna. Rozszczep podniebienia pojawia się w sytuacji mniej drastycznej. Mężczyzna wciąż ma swoją pracę, ominął go jedynie awans, więc myśli, gdyby moje możliwości, moje usta były większe, ten kąsek już by mi się nie wymknął. Rozszczep podniebienia przed narodzinami. Podczas badania U S G wykryty zostaje rozszczep podniebienia u płodu. Kobieta wraz z mężem zastanawiają się, co działo się przed lub w trakcie poczęcia. Miałam coś, ale to zaczyna uciekać. Wydawało mi się, że coś mam, a to nagle zniknęło. Muszę mieć większe usta, żeby to schwycić. Oboje pracowali na wysokich stanowiskach i oboje spodziewali się awansu, którego nie dostali. Odprogramowali konflikt i dziecko rodziło się jedynie z łagodnym rozszczepem wargi. Później ojciec przyznał, że nie do końca zgadzał się z tym, co ustalili i nie był w pełni przekonany, co wyjaśnia, dlaczego u dziecka pozostaje ślad, dlatego dziecka pozostaje ślad na tej wardze. Czyli jeszcze w łonie matki można cofnąć pewne konflikty, jakby pewne choroby, tak jak rozszczep podniebienia, tak samo jak choroby Downa. Jeszcze <clears throat> jeśli się rozwiąże konflikt w łonie matki, chorobę można wtedy właśnie cofnąć. Rozszczep wargi. Dolna warga to jest pierwiastek żeński matka, górna warga pierwiastek męski ojciec. Niemożność schwycenia kęsa, ponieważ jest za duży. Moje usta są za małe, żeby pomieścić to, czego pragnę.
Róża to poważne y, zakażenie skóry właściwej bakteriami paciorkowca prowadzące do powstania stanu zapalnego, do zbadania. Oddzielenie od klanu z powodu różnicy poglądów politycznych, religijnych, oddzielenie i jednocześnie splamienie związane z miejscem ciała, gdzie wystąpiło zakażenie. Czy w historii rodziny były jakieś ukryte dzieci, jakieś zmiany związane z religią i wiarą? Różyczka. Sytuacja podobna do tej wywołującej odrę, jednak tutaj konflikt oddzielenia ściśle związany jest z ustami. Na przykład ojciec uderza mnie w twarz na oczach moich przyjaciół. Coś, czego nie mogę złapać. Jest to potrójny konflikt obejmujący naskórek, nos i gardło. Faza zdrowienia związana z czterema konfliktami. Konflikt oddzielenia, konflikt czegoś, co brzydko pachnie, konflikt kęsa, którego nie mogę złapać, konflikt dotyczący ciosów w twarz, rzeczywistego lub symbolicznego, który dostaliśmy, upokorzenie. <clears throat> Rumieniec. Atak na integralność, skromność młodej dziewczyny. Na przykład <clears throat> pewna czternastolatka często się rumieni. Jest bardzo emocjonalna, więc źle to znosi i chce ukryć swoją zaczerwienioną twarz. Bywa wyśmiewana, bardzo nie chce sprawić wrażenia prze niepełnowartościowej. Chce dobrze wyglądać, aby być kochaną, sprostać oczekiwaniom. Rwa kulszowa. Kilka możliwych konfliktów. Chciałbym tam pójść, ale nie mogę. Muszę tam iść, ale nie chcę. Często przyczyną jest konflikt seksualny. On chce dziś, a ja nie chcę. Chcę tak bardzo dziś, lecz on nie chce. Wymuszony ruch. Muszę tam iść, ale nie mam ochoty. Nie chcę, ale muszę. Czuję, że moja tożsamość jest podważana. Przeanalizuj, kim jest Jack, ktoś na J. Czy jest ktoś inny, kogo imię zaczyna się na J? Kto zaszedł ci za skórę? Na przykład. Pewna kobieta ma czwórkę dzieci z jednym mężczyzną. Żyją razem szczęśliwi. Ona chciałaby wziąć z nim ślub, jednak on nie chce. Kobieta od zawsze chciała wyjść za mąż, chciałaby też zrobić przyjemność swoim rodzicom. Jej partner stoi na przeszkodzie do osiągnięcia tego celu. Gdy kobieta rozwiązała swój konflikt, ból natychmiast zniknął. Zewnętrzna strona uda to jest pęcherzyk żółciowy, skrywana uraza. Część przednia uda to jest żołądek. Chęć za, złapania czegoś, zdobycia jedzenia, korzyści w przyjemności. Wewnętrzna część uda, meridian wątroby i nerek, złość, jednocześnie problemy seksualne. Teraz bardzo dobrze przy rwie kulszowej na przykład robić bańki po całym meridianie, w tym miejscu, gdzie on boli, aż do podeszwy stóp. Dobrze też robić bańki na pośladki, mandale po środku i w cztery kierunki świata oraz bańki na nerki.
I też zażywać taką kompleks witamin B. I to będzie pomagało oraz masaże robić na to. Samobójstwo. Kilka wskazówek, na co warto zwrócić uwagę. Rozpacz jest to kluczowy, jest kluczowym słowem leżącym u podłoża samobójstwa. Chciałbym powrócić do stanu nieżycia, w którym z pewnością nie będę miał tylu, tyle problemów. Poczucie bycia zupełnie bezużytecznym połączone z rozpaczą. Kombinacja negatywnych opinii, które mają o mnie ludzie oraz tego, jak sam siebie oceniam. Całe życie było wypełnione poczuciem winy i braku wartości. Usunięcie zahamowań. Za dużo strac- straconego czasu, by go odzyskać. Myśli samobójcze mogą zaczynać się od wielkiego cierpienia moralnego, to dla mnie zbyt wiele. Problem z nerkami pojawiającym się, kiedy czuję się zniszczony, kiedy nic na tym świecie nie pozostało. Nic równa się pewna ilość energii przodków, która się nie regeneruje. Jestem opuszczony, zniszczony, jestem bankrutem wewnątrz, jak i na zewnątrz. Osoba przejawiająca silne cechy maniakalne, duża prędkość podejmowania dużego ryzyka, osoba w stanie głębokiej depresji, po co dalej żyć? Rada. Kluczowym słowem związanym z samobójstwem jest rozpacz. W biologii, fizjologii rozpacz połączona jest z konfliktem wzgórza, który odnosi się do tego, co przydarzyło się naszym rodzicom lub dziadkom przed lub w trakcie ich miesiąca miodowego oraz okresu projektu celu. Czy odnotowano jakieś tragedie, urazy, sekrety, czy ktoś pogrążony jest w rozpaczy, przyszłość wydaje się być czymś niemożliwym. Aby pomóc klientowi uwolnić się od rozpaczy, konsultant musi pomóc mu dostrzec przyszłość. Dla automatycznego mózgu liczy się tylko przyszłość, do której uzyskujemy dostęp dzięki stawianiu celów na kolejny miesiąc, pół roku, rok, pięć lat, dziesięć lat. Nawet jeśli ulegną one zmianie, musimy od czegoś zacząć, najlepiej od dzisiaj. Bardzo też dobrze działa, żeby pracować w podróży podhipnotycznej z książką Brans, Brandon Journey, podróż. Pokazuje tam inspirującą, inspirujący proces podróży emocjonalnej, która może bardzo pomóc klientowi uporać się z problemami. Też y, osoby, które popełniły w rodzie samobójstwa, pociągają następne pokolenia w śmierć, więc dobrze uważam, że zrobić tam ustawienia, od, y, rozwiązać konflikt tych osób i odprowadzić je do źródła stworzenia.
Schizofrenia to poważny temat, który powinni zająć się zawodowi lekarze i terapeuci. Istnieją różne typy schizofrenii, jednak zdaje się, że wszystkie mają jeden wspólny mianownik – brak połączenia z rzeczywistością. Schizofrenik nie może widzieć świata tak jak my. Należy więc poszukać w okresie projektu C lub w historii rodziny konfliktu związanego z przytłaczającym lub bolesnym doświadczeniem rzeczywistości. Tak samo według ustawień Hellingera schizofrenia to osoba jest połączona w rodzie z mordercą i ofiarą. Czyli uważam, że dobre byłyby też tutaj ustawienia. Serce. Narząd, który zwykle nazywany sercem, to mięsień sercowy, spowija go rodzaj worka o podwójnej ścianach osierdzie, którego celem jest ochrona serca. Jamy serca wyściełane cienka błona wsierdzie, przechodząca w ściółkę naczyń wieńcowatych śródbłonek. Sympatykonia, martwica ścian serca, martwica zastawek serca. Wagotonia, stwierdzenie, stwardnienie ścian serca, zmiany w zastawkach. Serce, komory serca. Komory serca związane są z ojcem, zasadą męską, a także z podejmowaniem decyzji, pracą, wszystkim, co dzieje się poza domem. Przedsionki związane są z postacią matki, zasadą żeńską, czyli powrotami do domu, miłością, ciepłem domowego ogniska. Serce, palpitacje serca. Moja miłość jest rozbita. Pojęcie pokrojona na kawałki. Serce, połączenie międzykomorowe, to ojciec. Chcę uprawiać, chcę usprawnić komunikację między dwoma ojcami. Wykluczenie kobiet z rodzinnego klanu. In, inny możliwy konflikt. Nasza miłość jest zagrożona, więc serce zostaje za rozerwane przez, przez lub w imię miłości. Możliwy wydźwięk między możliwy wydźwięk miłość, siła, niebezpieczeństwo, ojciec, siła odśrodkowa, brak możliwości zdobycia miłości ojca. Przypadek dziecka. Ośmioletni, yy, ośmioletnia dziewczynka musi przejść operację przegrody międzykomorowej, już trzecią, ponieważ dwie poprzednie się nie udały. Dziewczynka cierpi na niewielką niewydolność lewej komory serca. Trzecia operacja udaje się. Przeciek znika sam, ponieważ znalezi- znalezione zostały rozwiązane konflikty. U kobiet problemy z przegrodą międzykomorową oznaczają, że kobiety są wykluczane z klanu, ponieważ wszystkie decyzje podejmują mężczyźni.
Serce, połączenie między przedsionkowe, matka. Próbuję usprawnić komunikację między dwiema matkami w moim klanie, rzeczywistymi lub symbolicznymi o wydźwięku miłości, łagodności, uczucia, kobiecości matki, siły dośrodkowej. Na przykład babcia mówi do matki: powinnaś zadbać, zabrać siostrę do swojej matki chrzestnej. Kobieta spełnia jej prośbę, ale jej siostra i matka chrzestna nie przepadają za sobą i kłócą się. Matka chrzestna to symboliczna matka. Serce, przedsionek serca. Komora równa się ojciec, siła odśrodkowa, z domu na zewnątrz, zasada męska. Przedsionek, matka, siła dośrodkowa, z zewnątrz do domu, zasada żeńska. Takie jest obowiązujące od milionów lat prawo natury. Otwór między przedsionkami próbuję y, usprawnić komunikację między matkami, dwiema kobietami w mojej rodzinie, klanie. Niedorozwój prawego przedsionka. Na przykład w ciąży, w ciąży ze mną matka zażyła truciznę, aby wywołać poronienie. Choć jej się to nie udało, jednak trucizna krążyła w jej krwiobiegu. Najwyraź... Najważniejsze więc było, aby pozostało w bezruchu, tak jak po zatruciu jadem. Trzeba było spowolnić krew w żyłach. Najlepszym rozwiązaniem, by przetrwać, był niedorozwój prawego przedsionka. Faza zwrotna z komory do przedsionka. Ojciec zmienia swój stosunek do mnie. Fala zwrotna aorty do komory. Matka zmienia swój stosunek do mnie, ale ja chcę pozostać w domu. Niewydolność zastawki trójdzielnej lub mitralnej. Powracam do domu matki. Serce, szmery w sercu. Moje serce jest jak serce Chrystusa, musi wysyłać w świat swoją miłość. Muszę móc zwiększyć moją miłość. Serce bije mocniej. Pojawiają się zwłaszcza u małych dzieci, które mówią sobie: boję się, że daję zbyt mało miłości. Problem może dotyczyć też rodziców, którzy w okresie projektu celu bardziej okazują miłość. Działa tu prawo konsekwencji. Możliwe również, że same, samo dziecko dowiaduje się, że musi okazywać bardzo dużo miłości. Na przykład trzynastoletni chłopiec, gdy jego matka była w ciąży, ojciec bardzo stresował się z powodu pracy. Kobieta próbowała wspierać ukochanego męża w, w trudnych chwilach. Dziecko urodziło się ze szmerami w sercu. Gdy w wieku, w wieku trzynastu lat usłyszało o problemach rodziców przed swoimi narodzinami, szmery zniknęły. Serce, ściany. Krew sama w sobie jest narządem składającym się z wielu elementów. Krwinki czerwone przenoszą tlen, dwutlenek węgla. Krwinki białe zajmują się obec obcymi elementami w organizmie. Płytki krwi powodują krzepnięcie krwi, chronią nas przed wykrwawieniem.
Obok układu krwionośnego istnieje układ chłonny, yy, składający się z przewodów, węzłów chłonnych, w których krąży chłonka limfa, przenosząc niektóre białka i tłuszcze z układu pokarmowego. Jedyna z głównych funkcji układu chłonnego związana jest z odpornością, czyli odróżnianiem siebie od nie siebie w celu usunięcia wszelkich niepożądanych elementów zewnętrznych. Serce, ubytek przegrody międzyprzedsionkowej. Uszkodzenie ściany oddziałującej przed, oddzielającej przedsionki serca, skutkujące przepływami krwi z prawego przedsionka do lewego oraz zmniejszeniem ilości krwi i tlenu znajdujących się w lewym przedsionku. Odpo- odpowiada konfliktowi. Chciałbym lepszej komunikacji pomiędzy dwiema kobietami w moim klanie. Należy znaleźć w historii rodziny wśród przodków sytuację braku komunikacji między matką a córką lub pomiędzy prawdziwą matką a matką symboliczną. Na przykład mężczyzna, którego matka nie dogaduje się z synową, jego dziecko, jego dziecko przyszło na świat z tą wadą, wyrażając konflikt rodziny i wypełniając nieuświadomione problemy ojca. Chcę lepszej komunikacji między tymi kobietami. Serce, zastawki. Przy wszystkich problemach z zastawkami musimy rozpracować konflikt z perspektywy męskości, kobiecości, relacji ojca, matki z dzieckiem. Kobiecość to siła dośrodkowa, męskość to siła odśrodkowa. Ucho jest narządem żeńskim, do którego wnika dźwięk. W oddychaniu biorą udział dwie siły. Przy wdechu dośrodkowa żeńska, przy wydechu odśrodkowa męska. Oddawanie moczu jest męskie, jedzenie jest żeńskie. Przedsionki serca pełnią przede wszystkim funkcję odbiorczą, przyjmującą. Lewy przedsionek symbolizuje żeńską stronę naszej natury oraz matkę. Prawy przedsionek symbolizuje inną kobietę należącą do klanu, żonę, siostrę. Komory serca są przede wszystkim męskie. Lewa komora symbolizuje męską stronę naszej natury oraz ojca. Prawa komora symbolizuje innego mężczyznę należącego do klanu, męża, brata. Serce zastawki, niedomykalność zastawki dwudzielnej pomiędzy przedsionkiem a komorą serca. Mój ojciec wyrzuca mnie z domu, ale wracam dzięki mojej matce, miłość matki. Ponownie odnajduję miłość ojca za pośrednictwem matki. Na przykład ojciec wyrzuca z domu córkę, jednak ona wraca dzięki interwencji matki. Serce zastawki, wypadanie zastawki dwudzielnej. Brak porozumienia pomiędzy matką i ojcem. Matka wyrzuca z domu dziecko, które chciałoby do niego powrócić, lecz ich więzi są za słabe. Żona wyrzuca z domu męża, który prosi, by mógł wrócić, lecz żona mu nie wybacza. Konflikt terytorium połączony z oddzieleniem i naciskami odnoszącymi się do uczuć i miłości.
Serce, zastawki, zastawka dwudzielna, zastawka pomiędzy lewą, lewym przedsionkiem a lewą komorą. Może wyrażać problemy małżeńskie, problemy w komunikacji między rodzicami, również problemy w, z komunikacją pomiędzy matką a synem. Serce zastawki, zwężenie zastawki dwudzielnej, zwężenie mitralne. Krew z trudem przepływa przez lewy przedsionek i lewą komorę. Rodzice mogą być w trakcie rozwodu. Niezgoda między rodzicami, w którą zamieszane jest dziecko. Wstydzę się tego, co widzę, ponieważ wstydzę się tego, co widzę, wstydzę się także własnych oczu, poczucie splamienia, zabrudzenia. Na przykład widziałem, widziałem przyjaciela, który się powiesił. Widziałem, jak mój ukochany ojciec zdradzał matkę. Podczas wycieczki byłem zaszokowany biedą i nędzą. Mój pradziadek, zajmujący to samo miejsce w kolejności narodzin co ja, był fotografem w armii podczas ostatniej wojny. Widział zbyt wiele okrucieństwa. Teraz Państwa żegnam i do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.